Szanowny Panie Ministrze, Panie Burmistrzu, Panie Starosto, Wielce Szanowni Państwo, ja bym chciał pogratulować i podziękować. W imieniu Marszałka Województwa Władysława Kusejki, całego zarządu, chciałbym pogratulować burmistrzowi, że te pieniądze z PFRON-u zostały dobrze wykorzystane. Ale chyba te główne gratulacje są od mojego przyjaciela Marka Hoka, członka zarządu województwa, który nadzoruje i służbę zdrowia, i pomoc społeczną. Więc spotkam się z Markiem pewnie w poniedziałek i powiem mu, jak wspaniały dom został z pieniędzy PFRON-u wyremontowany i oddany do użytku. Chciałbym również podziękować, a podziękować chciałbym za to, że razem z panem ministrem mieliśmy przyjemność uczestniczyć w demonstracji w przejściu przez całe miasto osób, które poruszają się na wózkach. Także panu prezesowi, który gdzieś tam pewnie jest z tyłu, oraz tym wszystkim z państwa, którzy na tych wózkach jechaliście z nami przez miasto, chciałbym podziękować za doświadczenie, które pokazuje, że przełamywanie, pokonywanie barier takich dla nas nie zawsze oczywistych, jest wielkim wyzwaniem. Ja siedziałem na tym wózku razem z panem burmistrzem i próbowaliśmy zjechać ze zwykłego podjazdu. No, jest to rzeczywiście trudne. Pomoc jednej z osób zapobiegła, że któryś z nas mógł się przewrócić. Także chciałbym jeszcze powiedzieć, że właśnie ta demonstracja, ten happening, to zwrócenie uwagi na potrzeby, na ograniczenia tych z Państwa, którzy poruszacie się na wózkach, spowodowało, że w naszej rozmowie z panem ministrem pan burmistrz podjął takie zobowiązanie, aby zlikwidować te bariery, czyli te podjazdy przy przejściach dla pieszych. Wydaje się, że bardzo prosta sprawa, ale właśnie rozmawiałem z panem ministrem i pan burmistrz zobowiązał się wobec nas, żeby to zrobić i myślę, że za kilka miesięcy my też z panem ministrem zapytamy pana burmistrza, czy udało się te krawężniki tak zniwelować, żeby wózki osób niepełnosprawnych mogły spokojnie się po Sławnie poruszać. Także jeszcze raz gratuluję. Gratuluję również Orlika, który wraz z panem starostą i z panem ministrem otwieraliśmy. Gratuluję tego domu pomocy i dziękuję za to doświadczenie, które wszystkim chyba jest potrzebne. Dziękuję bardzo.
Pozwólcie Państwo, że jeszcze słówko w nawiązaniu do tej akcji, którą wspólnie mieliśmy okazję przeprowadzić. Ja też pragnę podziękować, bo naprawdę nie zdawałem sobie sprawy do dnia dzisiejszego, jak trudne jest pokonanie krawężnika i to na przejściu dla pieszych. Ja nie mówię o wszystkich innych w Sławnie. I zupełnie inaczej osoba pełnosprawna patrzy na życie. Osoby niepełnosprawne mają tutaj ogromne problemy do pokonania. Faktycznie padła taka deklaracja, ja będę chciał zaprosić w ogóle stowarzyszenie, żeby przy współpracy z miastem samo pokazało, które przejścia dla pieszych są dla nich najważniejsze do poprawienia i sukcesywnie postaramy się opracować jakiś plan, żeby może nie wszystko od razu, bo to wiadomo, że wiąże się z wydatkami finansowymi, ale sukcesywnie te bariery likwidować i w jak najszybszym tempie. Także jestem przekonany, że do końca mojej kadencji w tej sprawie dużo zrobimy. Dziękuję Państwu bardzo.
Zaproszeni goście pozostali również mogą zabrać głos. Serdecznie zapraszamy chętnych.